Siemandero. Uła. Ale ruch. Słuchajcie, robimy akcję. Patka. Zostaw jedną, zabierz jedną. Podziel się. Ja taką patkę przyklejam w Ciścu na wysokości boiska sportowego na filarze mostu. Będzie ona tam przylepiona. I zaraz to razem zrobimy. Pokażmy, słuchajcie, wszystkim, że my, Polacy, też potrafimy. Że dorośliśmy do tego, że nie jesteśmy Januszami ani chytrymi kutasami, że potrafimy coś uszanować, że potrafimy się czymś podzielić, że potrafimy coś zostawić tak jak ktoś to zrobił. Nie ukradniemy, tylko się podzielimy. Zrobimy to tak, jak robią to ludzie w innych krajach cywilizowanych. Pokażmy, że my też tak właśnie potrafimy. Nadejszła wiekopomna chwila. Zabierz jedną, zostaw jedną. Podzielmy się. A ja zaraz to z wami zrobię.
Wpiąłem 3. Za każdym razem jak tutaj przyjdę, ja muszek nie będę zabierał, tylko będę je wpinał. Miejmy nadzieję, że będzie tak, że ta patka będzie pełna. Moi drodzy, ja kończę łowienie. O efektach, no mówić mi szkoda, bo jedyne co, no to jakieś te wpuszczane rybki małe przez Bielsko-Biała, ale mniejsza z tym. Wróćmy do tematu patki. Ja w was wierzę, wszystkich, którzy to oglądają. Wierzę w to, że nikt złośliwie tej patki nie zerwie, że każdy, który przyjdzie, który będzie przechodził tędy, czyli będzie łowił na rzece Sole w miejscowości Cisiec, obok boiska sportowego jest most i na filarze tego mostu, jak wcześniej widzieliście, ta patka jest przyklejona. Pokażmy, że potrafimy. Że potrafimy coś uszanować, że potrafimy się podzielić. Można by tak rzec, zróbmy wszystkim, którzy o nas, o Polakach, o naszej mentalności mają inne zdanie, zróbmy im na złość, że to się rozwinie, a nie zginie. No i to tyle. Wiecie, gdzie szukać tej patki. Fajnie by było, gdyby ktoś z was oglądających to zrobił sobie na przykład fotę koło tego, że był. To jakąś muszkę włożył, jakąś muszkę wyciągnął. Siła jest w was. Trzymajcie się. Łamcie kije. Cześć.